Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Państwu pokazać, jak można w bardzo prosty sposób zrobić kaptur do naszej robótki. Czy to będzie sweterek, e, czy to będzie taki żakiecik rozpinany, czy kamizela, e, czy swetr e, zwykły i chcemy po prostu dorobić kaptur i nie wiemy, jak zrobić. Ja w, tym, w tej chwili pokażę Państwu najprostszy sposób, jak można zrobić yy, kapturek. Pokażę jeszcze inny przykład, jak, w jaki sposób można zrobić kapturek, ale teraz zajmiemy się tym właśnie najprostszym sposobem. Ja zrobiłam taki rozpinany sweterek niemowlęcy. Jest robiony ściegiem, to jest ścieg irlandzki, może być też nazwany ściągaczem irlandzkim. Jest naprawdę bardzo ciekawy, puszysty i elastyczny. Ale teraz zajmiemy się właśnie kapturkiem. Więc tak, ja ten sweterek rozpinany zrobiłam reglanem. Dla mnie to jest najprostszy sposób i najwygodniejszy do wszelkiego rodzaju sylwetek. Ale czy robimy zupełnie na prosto tą, nasz, tą naszą robótkę? Czy będzie wykrój na rękawy z główką, prawda? E, to już jest w tej chwili jest bez znaczenia. Zaczynamy robi-, robić tą naszą robótkę i kończymy zamykając oczka na rękawach, w tyle. Ja pokazywałam Państwu, jak powiedzmy robiąc reglan, zostawiamy oczka na drucie pomocniczym, aby móc później bardzo łatwo dorobić, dorobić ściągacz powiedzmy dekoltu. W tym przypadku, w tym przypadku kończymy tą naszą robótkę, zamykamy oczka na dekolt i rękawki oczywiście i tył i zajmiemy się naszym, naszym kapturkiem. Bardzo łatwo jest wyliczyć sobie, powiedzmy, ile oczek potrzebujemy, aby główka przy tym kapturze była, była nie za mała i nie za duża. Po prostu ściągacz z tyłu, robiąc tył, składamy, składamy sobie ściągacz tyłu, składamy sobie na połowę i powiedzmy, ja tutaj na drucie miałam sześćdziesiąt cztery oczka, więc e, wydał mi się troszeczkę mały. To jest niemowlęcy sweterek, także, także wydaje mi się, że, Te sześćdziesiąt cztery oczka to będzie troszeczkę, troszeczkę za mało, więc zrobiłam dół na kaptur, zrobiłam z osiemdziesięciu oczek. To jest miejsce, gdzie przechodzi ta główka. Jak wygląda właśnie ten kaptur? Robimy osobno taki prostokąt. Ja z tego względu, że miałam tutaj ściągacz na rękawki, zrobiłam w czerwonym kolorze, także przyozdobiłam również i mój kapturek ściągaczem w kolorze czerwonym. Dalej robiłam ściegiem i ściegiem irlandzkim. Więc tak wygląda nasz kapturek. Zastanawiamy się, jaką, jaką wysokość musimy zrobić, aby ten kaptur był, był dobry. Więc tak, najprostszy sposób to jest bok. Oczywiście mamy na myśli wysokość tego naszego prostokąta. Przykładamy sobie do ściągacz, czyli ta obwódka, zostawiamy ją na boku i po prostu przymierzamy, przymierzamy tą wysokość tego naszego prostokąta. Proszę spojrzeć. Przymierzamy sobie, robiąc, przymierzamy i ten właśnie musi dojść, to ten, ta wysokość prostokąta musi dojść dokładnie na w połowie plecków. Proszę spojrzeć, tutaj mamy plecy, począwszy od jednego boku reglanu do drugiego. To, to jest koniec, to są końcowe oczka pleców. Więc w połowie dochodzi, dochodzi ta jedna, proszę spojrzeć, ta jedna wysokość tego naszego prostokątu, proszę spojrzeć, a druga, a druga to jest od tego momentu do, proszę spojrzeć, do ściągacza. Więc tak, Składamy na pół ten nasz prosto, prostokąt, który zrobiliśmy. Wysokość jest już odpowiednia, taką jaką potrzebujemy. Więc bierzemy grubą igłę do zszywania naszej robótki. Składamy ten nasz prostokąt na pół i zszywamy, czyli łączymy tą jedną część, tą jedną część z drugą. Zszywamy sobie, łapiąc jedno oczko i drugie. Można tak nazwać, że zszywamy na, zszywamy na okrętkę. Można to połączyć za pomocą szydełka, tak jak Państwu pokazywałam. My sobie tutaj zszywamy te nasze oczka, łapiąc, łapiąc jedno oczko i łapiąc drugie, zszywamy sobie na, na okrętkę. Wyłapujemy jedno i drugie oczko i zszywamy. To jest tył naszego kapturka. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo prosty sposób, jak zrobić kapturek. Czy to będzie dla dorosłej osoby, czy dla dziecka. Jest to jeden właśnie z najprostszych sposobów, jak, jak zrobić, jak zrobić kaptur. Więc zbliżamy się już do końca zszywania na okrętkę. Ja to robię troszeczkę szybciej, dlatego że czas mi nie pozwala na to. Więc tak, zszyliśmy tą naszą, zszyliśmy ten nasz kapturek. Proszę spojrzeć. Już mamy gotowy ten kapturek. Mamy gotowy. Więc teraz co robimy? Mamy ten nasz żakiecik i musimy teraz, i musimy teraz, tutaj mam niteczki, dlatego że muszę wykończyć tą, tą robótkę.
I po prostu można sobie przyfastrygować i następnie już ładnie zszyć tą naszą robótkę. To sobie złapiemy od, złapiemy sobie od lewej strony, aby było cieka- ciekawiej widać. Można sobie oczywiście przyfastrygować albo bezpośrednio, albo bezpośrednio przyszywać, przyszywać ten kaptur do, do robótki. Ja pokażę Państwu, dlatego że czasu, który mam przeznaczony na zrobienie filmiku, mam tak mało, że nie jestem w stanie po prostu pokazać. Więc za pomocą, proszę spojrzeć, mamy tutaj miejsce zszycia. I tak jak widać, jest dokładnie na środku pleców. I dalej zaczepiamy sobie szpileczkami. Zaczepiamy szpileczkami ten nasz kapturek. Tak jak mówiłam, można sobie przypastrygować albo bezpośrednio, albo bezpośrednio zrobić, albo bezpośrednio, przepraszam, zszyć tą robótkę. Ja tutaj szpileczkami przypinam. I ostatnie. I tak, proszę spojrzeć teraz. Jest już gotowy nasz sweterek, nasz sweterek z kapturkiem. Oczywiście musimy jeszcze to dokończyć, ładnie, ładnie poszywać. I proszę spojrzeć, to jest sweterek ładny z kapturkiem dla, dla niemowlaczka.
Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie Państwa pytania, służę pomocą. Proszę subskrybować, czyli zapisywać się na mój kanał. Mam naprawdę bardzo wiele ciekawych wzorów Państwu do pokazania, ale również sporo porad dotyczących właściwego wykończenia robótki. Jeszcze raz dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.